Cześć, z tej strony Bartek z kanału Hilo Motovlog, a dziś chciałbym Was zaprosić na kolejny odcinek z serii Top dziesięć. Ostatni odcinek z tej serii przyjął się jak na mój malutki kanał znakomicie, więc mam nadzieję, że z tym będzie podobnie. dziesięć. Yamaha Y B R sto dwadzieścia pięć. Czy ten model nie przypomina Wam Junaka sto dwadzieścia dwa? Tak właśnie jest. Mówią, że naśladowanie jest najwyższą formą podziwu. Wzorce, jakie obrali produ-, producenci Chińczyków, są jak najbardziej słuszne, szkoda, że tylko z marnym skutkiem. Moc w tym modelu nie jest wyśrubowana, ale motocykl jest lekki i łatwy w prowadzeniu. Zdecydowanie różni się od Chińczyków jakością wykonania. Na pochwałę zasługują dobre, spasowane owiewki. Spalanie w tym modelu wynosi dwa przecinek sześć litra na sto kilometrów, to też trochę lepiej niż Chińczyki. To za sprawą wtrysku paliwa, który do dwa tysiące siedemnastego roku mocno wyróżnia ten motocykl. Spotkać wtrysk w chińskim motocyklu sto dwadzieścia pięć to rzadkość. W dwa tysiące siedemnastym roku ma się to zmienić. Chińczycy będą musieli dogonić te, te, tę technologię ze względu na zmieniające się restrykcje Unii Europejskiej. Mamy też skuteczne hamulce, jednak bęben z tyłu w markowym motocyklu to już podpadziocha. Naturalne zasilanie wtryskiem wpływa na cenę. Do obsługi wtrysku potrzeba trochę więcej urządzeń, na przykład takich jak sonda lambda. Śmiało można powiedzieć, że ta Yamaha niczym szczególnym nie uwodzi. Ten model często wykorzystywany jest w Wordach do przeprowadzania kursu na prawo jazdy kategorii A jeden. Zatem to na pewno dobry i sprawdzony kandydat na pierwszy motocykl, ale równie dobrze będzie służył jako środek komunikacji na długie lata, niezawodnie dowożąc nas z miejsc do, do miejsca pracy. Jednak czy warto płacić aż trzy razy więcej za jakość Yamahy w stosunku do chińskich podróbek? Na to pytanie musicie odpowiedzieć sobie sami. dziewięć. Romet Soft Chopper sto dwadzieścia pięć. To chyba jeden z niewielu Chińczyków, które mają odrobinę tego czegoś, co nazywamy duszą. Ten motocykl nie ma kompleksów, nie jest stylizowany na ścigacza, nie próbuje udawać kogoś, kim nie jest i to nam się w nim podoba. Niski środek ciężkości, niska kanapa powoduje, że wyjątkowo łatwo się go prowadzi. Śmiało możemy go polecić także kobietom. Silnik chłodzony powietrzem rozwija moc około dwunastu koni mechanicznych i pozwala na jazdę z prędkością około dziewięćdziesięciu ko-, kilometrów na godzinę. Jeżeli chodzi o spalanie, to nie ma sobie równych. Pali od dwóch i pół do trzech i pół litrów na sto kilometrów. To, co go wyróżnia spośród innych soft chopperów, to przypadający do gustu kształt tłumika. Chyba jedyna wada tego modelu to brak jakiegokolwiek uchwytu z tyłu, którego mógłby się złapać pasażer. Czy się psuje? Jak większość Chińczyków. Będzie miał usterki typu nieprzy-, nieprecyzyjne wskaźniki szybkości czy obrotów. Lubi się rozkręcać od drgań. No i mogłyby być lepsze hamulce. To jednak nie są problemy, które dyskwalifikują ten motocykl. Warto dodać, że ten model ma inny silnik niż model Z sto dwadzieścia pięć, y, które częściej się psuły. Użytkownicy, którzy przejechali kilkadziesiąt tysięcy kilometrów, potwierdzą, że nie ma z tym silniku, silnikiem żadnych problemów.
Ładny przelocik, co?
Że odpalę twojego, czy mojego też robiłeś?
Weź kurwa przestań. Dobrze jest. Siadaj i...
osiem. K T M Duke sto dwadzieścia pięć. K T M Duke sto dwadzieścia pięć to rywal Yamahy M T sto dwadzieścia pięć, który charakteryzuje się podobnymi osiągami, ceną oraz stylem typu naked. Ten austriacki mały wariat zbudowany jest na doświadczeniach zdobytych w rajdach Dakar. Przykładem mogą być ogromne tam tarcze hamulcowe i czterotłoczkowe zaciski od Brembo. Redakcja magazynu Ścigacz porównuje ten motocykl do skalpela w rękach chirurga. Jest bowiem niezwykle zwinny i dynamiczny. Chłodzony cieczą czterozaworowy silnik rozwija moc piętnastu koni mechanicznych, prędkość maksymalna to sto dziesięć kilometrów na godzinę. Zaś spalanie zaczyna się od dwóch i pół litra na setkę i to jest bardzo dobry wynik. Większość rywali oscyluje bliżej trzech litrów. Dla wielu ta sylwetka to najpiękniejsze, co można spotkać w kategorii sto dwadzieścia pięć Naked. Projektantom, e, przyświecał właśnie ten cel, aby ten motocykl podobał się młodzieży. Jego oferta skierowana jest do młodocianych Europejczyków posiadających prawo jazdy kategorii A jeden. Trudno jest zastąpić K T M-a czymkolwiek innym. Wygodny, piękny, zwinny, szybki. Jedyną wadą jest jego cena. Za grubo ponad siedemnaście tysięcy, fakt faktem, można mieć dużo fajniejsze motorki, ale już nie w kategorii sto dwadzieścia pięć. Z drugiej strony, kto bogatemu zabroni? siedem. Keeway R K S sto dwadzieścia pięć. Komu poleciłbym R K S sto dwadzieścia pięć? Będzie dobrym wyborem dla kogoś, kto przesiada się ze skutera i chce w miarę stopniowo wdrażać się w temat motocykli. Pewnie poczują się na nim kobiety, często mające problem z wysokimi i ciężkimi jednośladami, nie bez znaczenia śladowe zużycie benzyny, co przy obecnych cenach na stacjach jest mocno odczuwalne dla portfela. Co otrzymujemy za cenę pięć i pół tysiąca? Przede wszystkim wyróżniający nowego Keewaya na tle całej masy bliźniaczych Chińczyków wygląd, sprawdzony bezawaryjny silnik oraz kilka smaczków w postaci bardziej rozbudowanych wskaźników, regulowanego zawieszenia i regulowanej odległości klamki przedniego hamulca. R K S to dobra alternatywa dla używanych sprzętów tej klasy. W cenie niewiadomego pochodzenia w kilkuletniego sprzętu otrzymałem motocykl z dwuletnią gwarancją. Przy tej cenie ciężko znaleźć na rynku coś lepszego w tej klasie.
sześć. Kawasaki K L X sto dwadzieścia pięć. Kawasaki postanowiło wzbogacić swoją ofertę maszyn o małego offroadowca, którego docenią przede wszystkim początkujący kierowcy. sto dwudziestka piątka zostanie wyposażona w czterosuwowy silnik generujący około dwunastu koni mechanicznych. Na sucho Kawasaki K L X ważyć będzie około stu dwudziestu pięciu kilogramów. Nie należy zatem oczekiwać zastraszająco wysokich osiągów. Jednostka została osadzona w kołyskowej, stalowej ramie. Mały K L X będzie dopuszczony do jazdy po drogach publicznych. Konstruktorzy skupili się na tym, aby maszyna sprawdzała się zarówno w terenie, jak i poza nim. Motocykl ma być bardzo przyjazny kierowcy. Zielona sto dwudziestka piątka powinna zatem przypaść do gustu kierowcom dopiero zaczynającym swoją jednośladową, offroadową przygodę. pięć. Junak sto dwadzieścia jeden. Junak sto dwadzieścia jeden to wyjątkowo kusząca propozycja na wydanie pięciu tysięcy z hakiem. Fajny wygląd, fajny dźwięk silnika, przyzwoite osiągi, niskie spalanie, kultowa marka. Czego chcieć więcej? Junak sto dwadzieścia jeden to tak naprawdę chiński Hoaing H J sto dwadzieścia pięć trzy A Tiger. Czar, czar prysł? Nie, bo wśród chińszczyzny ten jest całkiem przyzwoity i naprawdę da się go lubić. Na początek po przejechaniu kilkuset kilometrów będziesz musiał podkręcać kilka ślub-, śrubek, szczególnie gdy będziesz chciał poszaleć. Przy wysokich obrotach robi się nieprzyjemnie. Cała maszyna drży, a połączenie śrubowe się luzują. Po około dziesięciu tysiącach kilometrów będzie do wymiany łańcuch. Potem masz przed sobą następne tysiące kilometrów bez awaryjności. Jak będziesz miał pecha, to przynajmniej jeden wskaźnik padnie przed upływem gwarancji. Wadą, po, poza tym, że to Chińczyk, jest siedzenie, które po pięćdziesięciu kilometrach daje znać o sobie swojej kości ogonowej. Warto też wymienić ogumienie. Niemalże identyczny, chociaż z innymi zegarami jest Romet Soft Chopper, który jest nieco tańszy, no ale nie ma bagażnika.
A więc tak wygląda wydech standardowy. Zobaczymy, jak brzmi.
cztery. Honda C B R sto dwadzieścia pięć. C B R. To brzmi dumnie. Co prawda w klasie sto dwadzieścia pięć trudno o dreszcze takie jak towarzyszą litrowej wersji, ale fakt, że mamy między nogami technologie zaczerpnięte z prawdziwych sportów, naprawdę daje sporo frajdy. Honda C B R sto dwadzieścia pięć kontynuuje politykę starszej Hondy N S R sto dwadzieścia pięć. N S R zawsze była krok do tyłu za Aprilią. Jeżeli chodzi o moc, tak jak i C B R nie jest najmocniejsza w swojej klasie, bo rywale dysponują mocą piętnastu koni.
O ile w przypadku N S R-ki ta polityka miała sens, bo dzięki temu dwusuwowe silniki były dużo bardziej odporne na zużycie, w przeciwieństwie do Aprilii. O tyle w przypadku Ce-, Cebry ta niższa moc przekłada się tylko na nieco niższą cenę. Dzisiejsze czterosuwy są dużo odporniejsze na zużycie, a te dwa konie robią różnicę na przykład przy wyprzedzaniu tira. Hondą C B R sto dwadzieścia pięć będziesz mógł składać się w zakrętach, trąc kolanem o asfalt. Jest przyjemna w prowadzeniu, jeden mankament to trochę zbyt wąska opona z tyłu. Szerszy laczek dałby jeszcze więcej pewności na zakrętach, ale z pewnością też by zmniejszył prędkość maksymalną. Technologia i design jest tu najważniejszy, na najwyższym poziomie. Mamy ramy typu Delta, tarczowe hamulce i sportową, nisko osadzoną kierownicę. Design także jest kultowy, szczególnie wersja z logiem Repsol rzuca się w oczy i przywodzi na, na, na pamięć wyścigi MotoGP. trzy. Honda C B F sto dwadzieścia pięć. Honda C B F to bardzo dobry motocykl, zarówno na dojazdy do szkoły, do pracy lub, to, lub po zamontowaniu kufra na tylnym siedzeniu, także na zakupy. Design niczego sobie, aczkolwiek nie wszystkim się podoba, bo przypomina chińskie motocykle, szczególnie Junaka sto dwadzieścia dwa. Ale przecież to nie jest wina Hondy, to Chińczyki naśladują Hondę, a nie odwrotnie. Ponieważ C B F ma wygodną pozycję na, za kierownicą i z łatwością przekracza magiczną barierę dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, nada się także w trasę. Motocykl jest wyjątkowo łatwy w prowadzeniu, to między innymi dzięki swojej piórkowej wadze i niezbyt grubym oponom. Polecamy tę Hondę wysokim jeźdźcom, bo od siedzenia do asfaltu mamy aż osiemdziesiąt centymetrów. Honda chwali się, że ten motocykl został tak zaprojektowany, aby można wyro-, wyruszyć w nim w dłuższe trasy. Trochę mnie tylko dziwi, dlaczego w takim razie nie została wyposażona w chłodzenie cieczą i wygodniejsze siedzenie. Poza tym C B F-ka to bardzo ekonomiczny motocykl. Zadowala się dwoma litrami. Maksymalnie spali dwa i pół. To chyba najlepszy wynik w klasie trochę większych sto dwudziestych pięć. dwa. Aprilia R S sto dwadzieścia pięć. Aprilia R S sto dwadzieścia pięć to jeden z najpopularniejszych motocykli sportowych, lubiany zwłaszcza przez młodych adeptów jazdy, którzy chcą zdobyć umiejętności jeździeckie, jeszcze zanim będzie im dane przesiąść się na większy jednoślad. Jednak Aprilia R S sto dwadzieścia pięć zadowoli nie tylko początkującego motocyklistę. To lekki, szybki motocykl, który dysponuje niemałą mocą trzydziestu czterech koni mechanicznych. To ona właśnie sprawia, że Aprilia jest dużo popularniejsza od konkurencji. Oprócz mocy tego motocykla przyciąga wygląd rasowego ścigacza, na którym chciałby się lansować nie jeden małolat. Niestety popularność Aprilii działa częściowo na jej szkodę, ponieważ na rynku wtórnym trudno znaleźć egzemplarz, który nie byłby zajeżdżony na przysłowiową śmierć.
jeden. Hyosung G T sto dwadzieścia pięć. Hyosung G T to prawdziwy smaczek w krainie sto dwudziestych piątek. Patrząc na ten model, rzuca nam się w oczy charakterystyczna rama od Suzuki G S pięćset. To jednak nie jest podróba. Hyosung po prostu wykupił licencję na produkcję tej ramy. Pod zbiornikiem widać silnik, który wygląda, jakby miał dwieście pięćdziesiąt do pięćset centymetrów. To jest jednak widlasty dwucylindrowy silnik o pojemności sto dwadzieścia pięć. Zasilany podwójnym gaźnikiem. Gdyby nie waga tego motocykla, to chyba byłby prawdziwy hit w kategorii sto dwadzieścia pięć. Ten model często porównuje się z Hondą Varadero. Mamy tu podobne osiągi i wagę. Jednak to są dwie zupełnie inne maszyny stworzone do innej jazdy. Hyosung ustępuje Hondzie wygodą, ponieważ ma on bardziej sportowe kształty. Zatem musimy bardziej pochylić się nad kierownicą, a co za tym idzie, szybciej męczą się ramiona. Hyosung jest tańszy od Varadero. Używane egzemplarze zaczynają się od pięciu tysięcy złotych. I to byłoby na tyle w naszym dzisiejszym zestawieniu. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, zostaw łapkę w górę i subskrypcję. A ja dziękuję Ci za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!